Witajcie! Dzisiaj joga twarzy w międzyczasie i w niedoczasie. No bo jesteśmy zabiegane. Ja jako wielbicielka aktywności fizycznej, a szczególnie jogi, zawsze mówiłam, nie można nie mieć czasu na jogę. Jako wielbicielka książek mówiłam, nie można nie mieć czasu czytać. A teraz jako kobieta dojrzała widzę, że naprawdę czasem mi nie starcza doby, ale nadal chcę dbać o siebie, chcę dbać o swoją urodę, przyznaję to otwarcie, ale też chcę dbać o swoje zdrowie, dlatego że likwidacja napięć twarzy, dbanie o nią wobec sąsiedztwa mózgu jest naprawdę holistycznym działaniem także dla naszego całego ciała i dla naszego dobrostanu. No dobrze, to co my możemy zrobić praktycznie w wannie, przed telewizorem, w samochodzie, w pociągu? Otóż są takie ćwiczenia, w których nie trzeba żelaznej precyzji, bo do niektórych rzeczywiście tak i ja Wam mówię, poćwiczcie z instruktorem, potem przed lustrem, bo musimy uważać, żeby się nie marszczyć, żeby wszystko zrobić dobrze. Ale na szczęście pewne rzeczy damy radę po prostu tak bez lustra i w miarę dyskretnie. Otóż pierwsze nasze takie ćwiczenie to będzie masaż językiem jamy ustnej jak najdalej, do zmęczenia i w drugą stronę. Może widzicie, że mięśnie policzków, mięśnie owalu tutaj muszą całkiem poważnie zapracować, prawda? Kolejna rzecz, którą możecie zrobić dla swojego owalu i zarazem rozluźnienia szczęk, a te rzeczy są bardzo połączone, to możecie naciskać językiem na górne podniebienie tam tuż za tą górką i nawet w samochodzie, jak ktoś nawet Was zobaczy, to się tak bardzo nie zdziwi. Naciskamy. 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 To samo robimy za dolnymi jedynkami. Zobaczcie, co się dzieje z szyją. Chwilowo może to nie jest ładne, ale widzicie, że się napina. Jak się napina, to się ujędrnia. I z owalem. Wypycham. Wypycham, przytrzymuję. Wypycham. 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 Rozluźniam. Możecie też bardzo szeroko otwierać oczy, ale to już tylko pod warunkiem, że macie pewność, że przy tym nie marszczycie czoła. Bo jeśli marszczycie, to wtedy to ćwiczenie się kwalifikuje do przytrzymania brewek. No i wtedy już może być Wam mniej wygodnie to robić w tak zwanym międzyczasie, ale jak oglądacie z rodziną, na przykład Netflixa, to już możecie przytrzymać i oczęta możecie trochę wytrzeszczać, nie tracąc nic z akcji, wręcz przeciwnie, pewne momenty widząc bardzo szeroko otwartymi oczami.
No i zarówno rolerek, jak i nasze jeżyki też są tak pomyślane, żeby na przykład można było w wannie, znowu oglądając sobie wiadomości, czytając książkę, robiąc coś innego, pomasować całą szyję, całą buzię, głowę, wymasować, jeśli są podpuchnięte oczy, zmęczone po całym dniu. Ja tutaj to pokazuję fragmentami, ale to jest masaż dla całej waszej twarzy, właściwie od, ja wiem, obojczyków w górę, chociaż i do dekoltu fajnie możecie wymasować uszy, co według chińskiej medycyny jest super ważne dla zdrowia. Możecie pozbyć się napięć tutaj z pleców, pomasować przy okazji też przyjaciółce albo członkowi rodziny, znowu przy okazji innych zajęć. Owal, tak? Czyli zwracajcie uwagę w tym repertuarze zajęć naszych, w repertuarze, który też prezentuję w książce czy na filmikach, na te ćwiczenia, gdzie nie musicie nic trzymać dłońmi, gdzie nie musicie uważać, żeby absolutnie się nie zmarszczyć, tylko takie troszeczkę łatwiejsze wersje, ale bardzo, bardzo korzystne dla Waszej twarzy. Czyli w międzyczasie też się da, a my już nie mamy wymówki braku czasu. Do zobaczenia.